Witam ponownie jeszcze raz, widzowie fani. Mam dla was taką zagadkę tego typu. Dla was, widzowie fani, bo chcę, żebyście mi na tą zagadkę odpowiedzieli bardzo dobrze. Czy na to będzie odpowiedź, czy nie? No to jestem bardzo ciekawy, widzowie fani, czy odpowiecie na to, czy na to jest w ogóle odpowiedź. No to właśnie. A zagadka polega na tym, ja wam powiem. Muszę was trzymać na napięciu teraz. O, <laughs> dobra, nie będę was trzymać, widzowie fani, bo to nie ma sensu. Zagadka polega na tym. <laughs> Ale widzicie, ale was trzymam, widzowie fani. <laughs> No dobra, już nie będę was trzymać niepewnością. Zagadka jest taka. Które było pierwsze? Jajko czy kura? Czy może kura lub jajko? To jest zagadka dla was, widzowie fani. Ja wam nie odpowiem na to, bo znam odpowiedź, widzowie fani, w sprawie tej zagadki. Które to było pierwsze? Czy jajko, czy kura? Piszcie na komentarzach i pomyślcie logicznie, tak na spokojnie. Zobaczymy, kto trafi. Jak dobrze ktoś trafi dobrze, ten dostanie ode mnie pozdrowienie na streamie. Ale tak mówię, widzowie fani, ciekawy jestem, czy odpowiecie na to bezbłędnie w sprawie tej zagadki. Co było? Kura czy jajko? Czy odwrotnie? Kura czy jajko? No. Zastanówcie się, ja znam odpowiedź, widzowie fani, ja znam. Akurat tą odpowiedź znam, ale wam nie powiem. Powiem to na streamie. Odpowiedzi, jak nie odpowiedzi, nie dacie odpowiedzi żadnej, czyli poprawnej, to ja wam powiem, widzowie fani. Na razie to wam nie powiem. Pogłówkujcie troszkę na ten temat, widzowie fani.
No, zastanówcie się, widzowie pani, co było pierwsze, czy jajko, czy kura, czy kura, czy jajko. Czekam na wasze komentarze pod filmikiem, widzowie pani. Zobaczymy, ile osób, czy w ogóle osoba trafi na moją jakby powiedzieć, moją zagadkę. To jest moja zagadka, widzowie pani, czy podejdziecie to pozytywnie, czy nie negatywnie, to jest wszystko od was w zależności. Czekam, piszcie na komentarzach, zastanówcie się i zobaczymy. To jest dla was konkurs tego typu. Zobaczymy, kto dobrze trafi. Kto pierwszy dobrze trafi, ten dostaje ode mnie pozdrowienia na streamie. Czekam na wasze komentarze pod filmikiem. Bye, bye.